Witam kochani. Dokładnie drugiego listopada minął dokładnie rok, odkąd założyliśmy wraz z chłopakiem studio tatuażu Meet-ink w Krakowie.
Alive! <laughs> It's alive! It's alive!
Teraz patrząc z perspektywy czasu, doskonale wiemy, jak dużo pracy i wysiłku nas to wszystko kosztowało, bo rok dwa tysiące dwudziesty był ogólnie bardzo ciężkim rokiem na zakładanie tego typu działalności. No ale opłaciło nam się to, bo zyskaliśmy bardzo wielu fantastycznych klientów, za co jestem przeogromnie wdzięczna. Ten rok wymagał od nas niesamowitych pokładów pracy i energii, no ale nieważne, ile by to nas kosztowało, wszystko było tego warte. A to dzięki Wam tak naprawdę, bo to Wy nam zaufaliście, postanowiliście do nas przyjść, oddać swój kawałek skóry pod tatuaż, za co jestem przeogromnie wdzięczna. I teraz chciałabym Wam też podziękować za to, że mogę dla Was pracować, dzięki Wam się rozwijam, dzięki Wam mogę realizować się w swojej pasji, którą jest właśnie tatuowanie, więc mam też dla Was wspaniały prezent. Z okazji pierwszej rocznicy otwarcia naszego studia jest do wygrania konkurs.
I want to play a game.
Należy spełnić jedynie trzy warunki i tutaj wymienię je. Pierwszy warunek to polubić naszą stronę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście oczywiście, wskazać w komentarzu dwie osoby, które jeszcze u nas nie były, a które powinny się pojawić. No i trzeci warunek, udostępnić nasz post. Zwycięzca naszego konkursu otrzyma sesję o wartości tysiąca złotych plus zestaw kosmetyków do pielęgnacji tatuażu. Te dwie wskazane osoby otrzymają vouchery o wartości pięciuset złotych plus kosmetyki. No i pozostałe osoby, które wezmą udział w konkursie, otrzymają zniżkę dwadzieścia procent na dowolny tatuaż, pod warunkiem, że zapiszą się i wykonają go w ciągu najbliższych trzech miesięcy. Ten konkurs będzie trwał od dnia dzisiejszego przez okres pięciu dni, także macie pięć dni na wzięcie w nim udziału, do czego Was ogromnie zachęcam. No i właśnie chciałabym jeszcze nadmienić, że ten filmik jest naszym pierwszym filmem na kanale YouTube. Na tym kanale chcielibyśmy też wrzucać Podobne filmy z konkursami, a także filmy, w których będziemy pokazywać podstawy tatuowania, projektowania, a także filmy zrobione na sesji, dzięki czemu będziecie mogli podglądać od backstage'a naszą pracę. No i w miarę możliwości będę starała się tam też odpowiadać na Wasze wszystkie pytania, jeżeli byście jakieś mieli. Także reasumując, serdecznie Was wszystkich zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i do oglądania naszej strony na YouTube.
Let the games begin.